Cześć. Po takiej długiej przerwie pragnę ogłosić, iż zakładam nowy kanał. Link do niego jest w opisie i to będzie mój teraz główny kanał. Na tym już nic się nie pojawi, chyba że zmienię zdanie, ale wątpię. Więc chociaż te trzy osoby, może nie wiem, ktokolwiek, żeby tam wbiły, zostawiły suba, cokolwiek. Ja tam będę nagrywał w miarę regularnie, bo jest temat, który lubię. Oczywiście gry, ale no zobaczycie, jak wbijecie na kanał, no jak tam chce, to może nawet suba zostawić, będzie spoko. No, ja tam filmy będę wrzucał raczej, no codziennie może nie, ale co drugi dzień, jakoś tak mniej więcej. I chciałem po prostu powiedzieć, że zakładam sobie nowy kanał i tak dalej, ja się tutaj tak trochę bez sensu rozgaduję. Więc możecie tam iść, zostawić suba, czekać na jutrzejszy odcinek, obejrzeć to, co już rzuciłem. I to tyle. Jak to rysuję, to na żywo. I nie wiem, co robię, totalny spontan. Tak, więc żegnajcie się. I mnie może też na tym kanale. Pa, pa.